Jeden. Cześć widzowie, jedziemy tutaj z y, sąsiada Fiatem Uno. Z nami jest gość specjalny, tak jak kiedyś był Kapollo chyba, teraz mamy...
Łezka.
Takiego Władka Wojtka mamy. Wojtek, udostępnię ci ekran, będziesz sobie wszystko tutaj widział, co my robimy. Chcesz, żeby przez cały odcinek, czy tylko chwilę na początku? Mapa Wola Bródnowska.
Dobra.
Ja już żniwa skończyłem, Ksawix jeszcze sobie żniwa robi. Ja kupiłem sobie ropę, jadę sobie ją zawieźć na gospodarstwo.
Ja tylko jeszcze jedno pole mi zostało. Kurde, a mi rzucę zrobiliśmy dzisiaj.
Yy, tam na skupu Stacha będę pewnie, ale to dopiero w zimę muszę sprzedawać, bo są sezony ogólnie.
Nie dużo piętnaście.
Tutaj moje pola i sąsiada pola. O, jeszcze jak coś...
Tylko przypomnieć, ja chcę tylko inaczej przypomnieć, żeby każdy z-, chcę każdemu przypomnieć, żeby zostawił subskrypcję i lajka pod kanałami, żeby nie przegapili kolejnych filmów i s-, i wstąpić na, do mojego kanału, który zostawicie może link w opisie.
Nie rób promo. Nie zostawiam, bo mi <laughs> nigdy nikt nie zostawia.
Jak? Zostawiłem ci.
O, to dziękuję, to twój mogę Ksawix zostawić. Ale no więc mi nigdy nie daje promo, więc smutna żaba.
Ale, ale dasz może linka do mo-, do mojego kanału.
Ej, ej! Wojtek, ty mówiłeś, że, że B M-ki dobrze... Kurna! Jednak coś w drifcie moim nie wyszło. Czekaj, ja ci zaraz pokażę, co robi Fiat Uno.
Kurde, E trzydzieści sześć to leci lepiej bokiem w niemiec-, niemieckim.
Fiat Uno lepiej, prawda, Ksawix?
No, no, mi
Ale człowieku, na drifcie. Ale to w ziemi, na ziemi.
Patrz, jak się prze...
Na ulicy robi drifty.
No nie.
Tak to nawet Ursusem mogę robić tym, takimi driftami.
No Ursusem tak nie zrobisz. Jak zrobisz drifty trzydziestką w drille, to, to się zdziwię.
Da się.
Na ziemi! Na zimnej ziemi. Na lodzie byś tak... Na lodzie... O kurna, pimpka potrąciłem.
Ale w farmingu psy są nieśmiertelne.
Prawda, bo nie ja kiedyś przez piętnaście dni. Że co?
idę.
Nic takiego nie powiedziałem. Pimpek, Pimpek jest zdrowo.
Pimpek ma miliard życia.
Żebyś powiedział.
Albo może nieskończoność.
I mordeczko moje cardio. W tym Fiacie Uno, Fiat, Fiat Uno jedzie driftować na polie. Dobra, jedziemy wrzucić to sąsiadowi na gospodarstwo, to...
Ja, pa ja pamiętam, jak ten agro opolskie Polones.
Dobra, proszę mi tu nie opowiadać dram. Ej, ogólnie Ksawik znalazłem dobry wjazd na twoją gospodarkę.
A dlaczego? Nie przez... A, no ale to mi już dawno był.
Co?
No tak, ale mi się tam wtedy nie chciało przyjechać.
Ile zalałem do sześćdziesiątki? pięćdziesiąt litrów.
Ten ba...
E, to fajnie, długo mi na to baryłka styknie. Dałem za ją pięćset złotych.
Ale wywalony bajzl.
Kurna, prasy nie podpiąłem.
Robiłem.
Dobra.
Zrobiłem prawdziwe arcy, arcydzieło odnośnie Putina.
Dobra, nie jeździ tu po Putinie, bo jeszcze z niewiadomych powodów przyjdzie i Putin mi...
Dobra.
I widzowie będą smutni.
Czekajcie.
No i ten, a nawet Putin nie wie, gdzie ty mieszkasz, więc się nie dowie o tym.
Putin wie wszystko. Putin wie wszystko. Nie wie tylko, że atakowanie Ukrainy się nie opłaca.
Właśnie, bo on w środku, w środku głowy na temat e, wojny Ukrainy to nic nie miał w środku.
No nie wiem, podobno znaleźli groby ruskich żołnierzy na Ukrainie, ale to gówno prawda.
A wiecie, że tak naprawdę y, y, ten y, y, żołnierze y, ten Rosji nawet nie wiedzą, nie, gdzie, gdzie jadą, bo Putin im mówi,
No nie, oni wiedzą, że jadą na Ukrainę, ale oni nie wiedzą w imię czego jadą, dlaczego, dla kogo jadą, po co oni tam jadą.
on mówi, mówi,
No nic.
Oni im wmawiają, yy, albo dobra, nie rozmawiajmy chłopaki o tym na odcinku, zaraz sobie po odcinku na tym, o tym porozmawiamy, bo jednak nie chcę wyrwać demonetyzacji, mimo że i tak z tego nic nie zarobię. To i tak nie chcę demonetyzacji.
no, trzeba mieć tysiąc subskrypcji.
Demonetyzacja nie jest mi potrzebna.
Trzeba mieć tysiąc subskrypcji.
Janek, ale nie wiesz co mi tutaj brakuje? Błota do Ursusów.
Jest mod na zakopywanie się. sześćdziesiąt No po co ci tu było to na polu?
A błoto? No deszcz. Bo
No deszczu nie ma, chłopie. Jest cieplutko, jest dwanaście stopni.
na, po, na jakby to powiedział ten, um, jakby to powiedział osoba, która jest, lubi ciepło, zimno.
Jest cieplutko jest. Chłopie! Ja nie mam klimatyzacji w sześćdziesiątce.
Mój kolega raz po... Ja nie chcę nic mówić, ale mój kolega powiedział raz.
Nieważne jaka będzie stopniesz, dla mnie zawsze będzie zimno.
Ej, mój kolega raz powiedział, jak było minus dwa stopnie. Panie, ciepło na W F-ie.
No ciepło.
Minus dwa?
Kurna lagi są.
No, jak się...
Masz lagi.
No.
No jak się ma Discorda i jeszcze do tego nagrywanie, do tego farminga z miliardoma y, modami, no to nie dziwię się, że ci laguje.
Malutko. Ej, ej, ej!
Ty, ty, prze, przepraszam bardzo, ty masz miliard modów?
Xabix ma tysiąc, y, koło tysiąca czy tam półtorej. Ja mam malutko modów.
Mój, no, mam w farmingu sześćset, pozdro.
Ja mam tysiąc, a ja mam...
Pozdro sześćset.
A. Pozdro tysiąc siedemset.
Pozdro nie wymilę. Pozdro duzio.
Bo raz bo inaczej, bo, robi, bo mam polską.
Dla Kapolo, dla Kapolo jak włączam dziesięć czy tam pięćdziesiąt modów na polską gospodarkę, to on mówi, ale nie włączaj miliona modów. Tymczasem pięćdziesiąt modów, które są nam niezbędne. Kultywatory, bizon, mapa, wszystkie stodoły, wszystkie prasy, kombajny, wszystko, wszystko.
No to mo- o może chyba chcę powiedzieć tak, że że mu ten, że nie chce sobie, że mu komputer wybuchł, bo ma teraz Windowsa siedem, który mu się instalował dwa dni, więc mu się nie dziwię.
Czekaj, wszystko, wszystko?
Ja mam Windowsa jedenaście i żałuję tego.
Znaczy, no Windowsa dziesięć, a komputer mi mawia, żebym zrobił Windowsa jedenaście z dziesiątki.
A ja mam dziesięć.
Dziesiątka lepsza była.
No, żałuj.
No tak.
Jakby się wcofnął w czasie, to byś, to żebyś tego nie robił.
Moja mama, bo ja, ej, bo ja mam,
No nie, bo mi to się misklikiem zrobiło.
ja mam z mamą laptopa i ja się pytam mamy, czy zrobić y, aktualizację Windowsa jedenaście i powiedziałem, że cztery gigabajty waży, to powiedziała, nie pobieraj.
To ty pobrałeś.
Nie, nie pobrałem.
Nie potrzebujesz tego do szczęścia. O cholera, sześćdziesiątka mi grząśnie, nie!
To dobrze.
Dobra.
Mój kolega miał Windows siedem i zmienił i, i dziesiątkę teraz.
Da się?
No, ale on miał komputer.
Da się?
Aha, moja mama ma laptopa siódemkę.
On miał, on miał komputer. E, i, i,
Łe, słomę mi ukradli.
Tymczasem ja, jak ja mam Windowsa dziesięć z dwoma kartami graficznymi. Znaczy z pamięci.
W ogóle ja się muszę pochwalić, że niedawno trafiłem mojego pierwszego mityka w Pet Simulator.
pochwalić, że grał w Brawl Stars.
Czemu ktoś wpadł plaskaczem na mordę?
Ja nie chcę nic mówić, ale ja już mia- <laughs> ja mam nowego mityka z pierwszego ega. Z, z, złotego.
No ta, aha. Ja mam golden nowego mityka.
A ja muszę się przyznać do czegoś złego.
Którego? Tego, z tego z drugiego jajka, czy z tego pierwszego?
No z drugiego.
Ej, chcecie mnie... Ej, muszę się do czegoś złego przy...
Mam dwa z drugiego.
Muszę się do czegoś złego przyznać.
Dlaczego?
Jesteś gejem?
Ej, nie!
Jesteś Rosja...
<laughs>
Jesteś Rosjaninem?
Powie... Nie, powiedzieć?
Zdradziłeś swoją dziewczynę.
Nie.
Znaczy on nie ma dziewczyny.
Gram czegoś gorsze, czegoś gorszego.
Aha. No.
Gram w B S A.
Co?
Gra w P S A?
Co?
No,
Rozstrzelać!
<laughs> Witam w klubie.
no
Ja też mam P S A.
No P S A, ale on mówił, że gra w B S A, czyli w Brawl Stars gra.
ale ja mówię...
A, to, e, e, to faktycznie, e, to faktycznie, e, bior, e, poczekajcie, bo muszę poszukać mojego e, kałacha.
Nie pozdrawiam.
Dobra, nie znalazłem.
Nie śmiej się z zabijania ludzi. A kałasznikow to bardzo dobra broń, A K czterdzieści siedem. Wystrzeliwuje trzydzieści pocisków jakieś, nie wiem,
pięć sekund.
dziesięć sekund.
Film.
Nie, bo on dziesięć pocisków, nie, on chwila, kurna, dwadzieścia pocisków, przytrzymujesz na chwileczkę dosłownie, kurna, pocisk.
trzydzieści.
Znaczy, na ciągłym oczywiście.
trzydzieści.
Yy, przytrzymujesz chwilę, spust i nie ma magazynka.
Janek.
Janek,
I odrzut jest taki w kałachu, że ja pierdzielę. No.
Janek, wiesz co lubi Jan Paweł drugi?
Kremówki.
<laughs> I jeszcze jak?
Dlaczego papież nie może zjeść hamburgera? Bo nie żyje. Ha, ha, ha.
Jeden.
Czy Jan Paweł drugi, czy Jan Paweł drugi je, l, l, lubi jeść ludzi?
Zero.
Jak mi dadzą, no to zjem.
A ci Jan, a ci święty papież jadł już lody ekipy, y, lubi lody ekipy? Nie wiem, bo mi nie dali. Dobra, koniec.
Nie wiem, bo nie żyje i nie może spróbować.
Nie wiem, koniec memów o papieżu.
Papież nie może spróbować, bo nie żyje. Łatwe to jest za...
Ja bym już skończył ten odcinek, resztę bym zrobił widzowie poza odcinkiem. Bo teraz wy się powinniście czuć tak trochę olewani na tym odcinku. My to trochę od odwalamy teraz na tym odcinku.
<laughs> Rozmow- trochę rozmowy politycznej, trochę tam swoich, takie tam i dalej.
Rozmowy o papieżu i, i o Ukrainie, tak nazwę ten odcinek.
<laughs> I granie w, i granie w farminga.
Ej, a, ej, a wiecie, ej, a wiecie, że ten y, Kuba i B M W trzydzieści dziewięć dostał bana na Discordzie za to, że pisał o papieżu?
<laughs>
Chyba coś tam, nie wiem, coś
Za to
Ojoj,
związa-, zwią-,
listno.
ojoj, oj.
związane coś z papieżem, ale nie wiem tak dokładnie. O kurde, ale bokiem.
Oj, chyba, oj, chyba Discord nie lubi papieżów.
Możliwe.
Discorda.
Tymczasem, tymczasem mój kolega mówiący papież, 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 pisząc na czacie i nie zostaje bana.
Różne serwery są.
Ale podskoczyło. Ale skoczy.
Oporowo, dwuja i gazdo.
Do nędzy.
Janek, mam dla ciebie challenge. Umyj Ursusa.
Co?
Brudnie, wy- brzydko wygląda, jak jest brudny.
Teraz nie mam czasu.
O kurde, ja na boku, ty.
To jak prasujesz, to umyjesz go.
Na boku leżę.
To wtedy zaczynam sianokosy.
Ej, na boku leżę. Było.
<laughs> Nowy tytuł. E, gadanie o polityce, o Ukrainie, o swoich sprawach i przewrócony bizon.
Yy.
Uno.
A uno. A uno to pierdzielić, wrzuć je do rowu, miej, miej, myję w dupie.
Ale, a, a, ale, ale bizonem to przed chwilą też próbowałem. Znaczy co?
Co?
Hmm.
Weź to zobacz, jak to wygląda.
Nie mam czasu.
Nie wiem, bo za...
Nie mam czasu, muszę pracować.
No nie mam czasu. Co prawda
Muszę pracować.
Czy...
przed chwilą, jakieś cztery godziny temu w farmingu, farmingowo oczywiście, yy, zaczynałem żniwa.
Ale lag.
Lol. Nie, powinien być szybszy czas.
Nie wiem, mogę mieć czerwoną, to by strasznie pasowała do sześćdziesiątej.
Ja dwóje zapiąłem. Ja dwóje zapiąłem, to in Ros.
Fajnie, bo mam cztery belki z jednego pola tego dużego.
Tu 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 tu
Wygodna, kanapki miękkie, polone trzęsie, ło!
tu
Dobra, widzowie, trzynaście minut tego odcinka, resztę zrobię poza.
I nad drzewem. Ja, ale bokiem poleciałem.
Yy, żegnajcie, widzowie, jesteście najlepsi.
Pa.